Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z LEGO Skywalker Saga. Mamy dziewiąty epizod, już ostatni, bardzo szybko zbliżamy się do końca fabularnej rozgrywki. Aktualnie rozgrywamy misję Ratunek Łukiego, czyli musimy wejść na pokład Steadfasta i to czym prędzej robimy. Lądujemy. Okej. Śmiesznie to wygląda, takie jakby strefa osłony, my przez nią tak śmiesznie przelatujemy. Finn. Dobra. Od razu bierzemy się do ataku.
Wróg na pokładzie statku!
No giń, dobra, udało się. Coś jeszcze jest za nami? Nie, dobra. Jeszcze zerknę sobie, czy tutaj można coś fajnego porozwalać. Żeby było jak najwięcej tych monet naszych. Wow! Cały statek rozwaliłem. Tu jest nasz statek. Więc przejdźmy obok. Ale tu jeszcze coś jest ciekawego. Bo tak to mogłem przejść normalnym przejściem. Nie, tutaj nie ma. Dobra. Czyli musimy iść cały czas do przodu.
Próbują nam uciec!
Dobra, dostał headshota. Ale ich wzięliśmy od tylca. Rej, gdzie ty mi tutaj chodzisz?
Nie mam pojęcia. Za mną.
Dobra, postrzelamy sobie dzisiaj trochę Finem. Kurczaki, nie rozejrzałem się najpierw właśnie w prawo. Dobra, ładunek wybuchowy zadziałał. To od razu ułatwia całą sprawę. Wow, wow, ten co tutaj z bronią maszynową mi wjeżdża. Piękna sprawa. Właśnie te ładunki muszę targetować. Ile monet wjeżdża tutaj? Wow. A ten co taki śpioch? Mamy mu zrobić pobudkę czy co? Sztuczki umysłowe. Wpływ. Aha, musieliśmy coś otworzyć. Ale on tak czy siak nie wyjdzie. Okej, mamy przejście.
Tam coś było jeszcze? Chyba nie. Dobra. Lecim na trzecim!
Sztylet jest na statku. Potrzebujemy go. Spotkamy się w hangarze.
O co chodzi z tym sztyletem? O, skarpetki leżą. Mamy sztylet.
Rey, gdziekolwiek jesteś, trudno cię znaleźć.
A ciebie trudno się pozbyć.
Twoi rodzice byli nikim. Tak wybrali, żeby cię chronić.
Okej. Okay. <laughs>
Rey, odwagi.
Będziesz bezpieczna, obiecuję.
Wracajcie!
Sprzedali cię, żeby cię chronić.
Nie!
To Palpatine kazał pojmać twoich rodziców, ale szukał ciebie.
Nie znajdziesz jej na Jakku.
Co jest?
Więc tutaj jesteś.
On to specjalnie robi. Kurde, namierzył ją.
Czuj, tędy!
Ajajaj.
Uwolnić Łukiego, zatrzymać ich!
Ale nie no, taka retrospekcja naprawdę chwyta za serducho, nie? Dobra, postrzelajmy. O, ale pięknie! Kurczaki, ale mi się dobrze strzela w tej gierce. Czuję się jakiś pro. Dobra, mamy to. I jest Chewie.
Pewnie, że po ciebie przyszliśmy.
Rzucić broń, już! Odłożyć broń! Rzućcie to!
Hej, chłopaki. Unicestwić ich.
What? Udało się?
To ja. Chcę, żeby Kylo Ren przegrał.
Gdzie jest reszta?
<laughs>
Jeszcze nie wrócili.
Znajdź!
Wow! Ktoś tu chyba pił. A nie, dobra, przeładowali się chłopaki.
Nie tylko masz siłę. Masz jego siłę. Jesteś jego wnuczką. Jesteś z rodu Palpatine. Czego imperator nie wie, to że jesteśmy połączeni w mocy, Rey.
Okej.
Troje będący jednym.
Wiesz, co musisz zrobić.
Wiem.
Hej, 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 nie za blisko krawędzi.
<laughs> Znowu goła klata. Komuś ręka odpadła, ale to nic, to się doczepi.
Zmusili go, żebym ją zabrał.
Luzik.
Znaleźliśmy szpiega.
No to najważniejsze.
Nie wiem, czemu za nami nie lecą, ale to podejrzane.
Najważniejsze to znaleźć Telurium i Exegol.
Ktoś jeszcze liczy, że nas to zaprowadzi na leśny księżyc? Nie? Tylko ja? Okej.
Dobra, luzik, luzik, no ale najpierw zajmijmy się tą Kyber
Byli nici z leśnego księżyca.
No, niestety, imprezy i łoków raczej nie będzie.
Kometą. I lecimy dalej. O, jak szybko rozwalona! No jeszcze tak szybko chyba nie rozwalałem tej komety. Oj, będzie twarde lądowanko. Ej, już wylądowali? Co, co, to, co to jest?
Tylko to ostrze, nie?
Gwiazda śmierci tutaj leży?
Hmm. Telurium jest tam.
What?
Twarde lądowanie. Jestem Jana.
Musimy się dostać do wraku.
A propos.
Nie teraz. To niebezpieczne.
Właśnie. Ryby mogą was pożreć.
Nie możemy tyle czekać. To Gwiazda Śmierci. Złe miejsce z czasów dawnej wojny.
A, nie mówiłem. Coś tam, coś tam ogarniam.
Tak, a wcale nie jestem przyzwyczajona. Całe życie na pustyni.
Okej, chyba musimy się udać tam na sam dół. Wzburzone morze.
Zabieram ten ślizgacz i lecę po Telurium. Z nimi czy bez nich.
No chyba tak trzeba, nie? Miejsce katastrofy, mogę sobie tam zwiedzać? Wow! Ale lećmy na ruiny gwiazdy.
I świetnie. Jedź ostrożnie.
No, trochę śmiesznie to tak wygląda, ale dobra. Przymrużmy na to oko. Czekajcie, what? Ja muszę sterować? Aha, nie, to po prostu był taki przerywnik. Tak jak zawsze podróże kosmiczne. E, tym razem przerywnik w postaci podróży morskiej.
Może te drzwi nas zaprowadzą do Telurium.
Zaraz zobaczymy. A tu widzę, że Kyber klocek jest. Może szybko sobie to ogarniemy. Eee, najwyższego porządku tutaj potrzebuję. Ajajaj. Dobra.
Szkielet wskazywał na szczyt wraku. Trzeba znaleźć sposób, żeby wejść wyżej.
Gdzie ten B B osiem? Już ogarniamy temat.
Wow. Prawie mi zabiło mojego droida. Dobra. Chyba tutaj. Nie mam pojęcia. Ale każą mi skakać, więc skaczę. Uwaga, uwaga. Nie jest to takie proste! Ej, ale ona sama to zrobiła specjalnie. Ja nawet nic nie robiłem. Dobra, nie ruszaj się, no. Powoli, powoli. Do przodu. Dobra, jesteśmy na miejscu. A ten to kto?
Hej, ta wielka impreza my górą odbędzie się zgodnie z planem. Ponoć wszystko jest całkiem funkcjonalne, więc już po lewej.
My górą. Jakaś impreza się szykuje. jeden na dziesięć. Jakieś są też znajdźki do ogarnięcia. Chyba mam się po prostu wspiąć tutaj na samą górę.
Wespnę się na górę i znajdę ci inną drogę, okej?
O właśnie. Dobra, trochę będzie wspinania się. O kurczaki, nieźle. A, tutaj muszę się dostać. Ale nie ma opcji, żeby to zrobić tutaj. A nie, dobra. Wespnij się. Oho! Dobra, jakoś idzie, jakoś idzie.
Uważaj, B B osiem! Cały czas jedź w górę!
Tu mam podnieść i muszę to dać chyba tutaj? Dobra. A to dać chyba tutaj. Mam jeszcze trzecią, ale chyba starczy mi tylko... E, starczą mi tylko dwie skrzynie. Po co to jest tutaj? W sensie ten drążek cały. Nie mam pojęcia. trzy na dziesięć. No i teraz trzeba B B osiem, nie? Jak on się ma tam dostać? Zaczep hak.
Wiecie, no powinno być tak, że ten droid powinien iść za mną jakimś magicznym sposobem. A tak nagle się nie dzieje, nie? Wszystko muszę teraz robić samemu. A, dobra, czekajcie. Chyba że nie, mam tutaj inny sposób. Tutaj jest ta drabina, którą zrzuciłem, czy nie? Nie ma tego. Wow! Nie wiedziałem, że tak aż wysoko mogę zaczepić hak. Zaraz na luzie dogonimy całą Rey. Też mogę zaczepić hak, ale chyba nie potrzebuję. Dobra, idźmy tędy. Tak jest. Rey już się nudzi, zobaczcie, lewituje. Dobra, użyjmy tego. Hakowanko, to co lubimy najbardziej. Okej, mamy to. Wysuwają nam się schody. Teraz Rey może podziałać coś. No nie, co jest? O.
Na górze.
Jest!
Tam powinno być telu.
Udało się, za pierwszym razem.
Trzymaj się, B B osiem. Coś wymyślę.
Dobra, cztery na dziesięć. Podnieś. Dobra, zrzucę to. Wow, no tyle znajdziek, co jest dzisiaj na odcinku, to dawno nie było. Właśnie takie wspinanie się jest czasami najtrudniejsze dla mnie. Skoczmy sobie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, teraz tutaj. Jeszcze wyżej. Kurczaki, mam lęk wysokości. Wow! Dobra, miałem zawał. Wow, no nie, tylko skocz dobrze. Jest, udało się.
Tu ostrożnie. Aj. Jest. Jest, udało się. Już się bałem, że zaraz będzie jakiś fail.
To jest to. Telurium.
Mamy to? Czyżby to miejsce było właściwe? Czym jest to telurium całe? Sam jestem ciekaw. Jakieś zielone coś.
Nie bój się tego, kim jesteś.
Jakaś zasadzka? Kylo? Wiedziałem.
Jeśli chcesz się dostać na Exegol, to ze mną.
What?
Leć ze mną na Exegol. Zniszczymy Palpatina. Razem!
Nie! Nigdzie z tobą nie lecę!
Dobra, spotka cię teraz mój gniew, słuchaj.
Pewnie ci się to podoba. Ślady idola i w ogóle, ale wcale nie jesteś jak Vader.
Oboje wiemy, że jest w tobie mrok. Wykorzystaj go. Ciemna strona jest w tobie silna, jak we mnie. Zaprzyjaźnijmy się po prostu.
Aj, dobra, dobra, ja jestem silniejszy. Zobacz na to. I już masz jedno życie mniej.
Dobrze. Poddajesz się gniewowi. Teraz chodź.
Wracaj tutaj!
No nie, gdzie on zwiewa? Dajcie mi jakoś tam przejść.
Nie pozwolę mu uciec. Musi być jakaś inna droga.
Dobra, tędy.
Wszystko tam z tobą w porządku? Musimy za nim iść! No, mam cię. Chodźmy dalej.
Uwaga, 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 wszystko mi leci na łeb.
Nie doskoczę tam.
Nie doskoczymy tam. Jesteś pewna? Chyba tak. A. Chyba, że tak. Okej. Chyba raczej nie. <laughs> Ale zrobiła minę.
Ech, to było za proste, żeby się udało.
No właśnie. Takie życie.
Dawaj B B osiem.
Dobra, zmieścisz się tam?
Przełazimy dalej.
Może znajdziesz coś, co pomoże nam się przedostać.
Dobra, szukam, szukam, szukam.
Masz tam coś, co nam pomoże? Ile ich jeszcze tutaj może być?
Jakiś potwór.
Cokolwiek robisz, to działa!
Aha, dobra. Kumam, kumam o co chodzi. Otworzyłem sobie drążek. Skoczmy sobie tutaj. Teraz sobie B B osiem przejdę na tą stronę. Otwierają mi się kolejne e, jakby podpórki, kolumny do parkura. Teraz mogę sobie skakać Rey. W sumie mega logiczne to było.
Udało się. Dobra robota, B B osiem. Teraz szukamy Kylo.
Teraz szukamy Kylo. Mam coś zbudować. Otwór jakiś, dawaj. Może być mały chyba. Ważne, żeby był. Dawaj, B B osiem, wyłaź stamtąd. O, jest, pięknie, droga wolna. Teraz kolejny raz hakujemy. O, intensywna rozgrywka dzisiaj. Dobra, pykło. Fajnie.
Kylo jest blisko. Wyczuwam go.
Dobra, Kylo, dawaj, byku. Wyłaź.
Bliżej niż myślisz.
Pokonaj Kylo Rena. Czy to już jest walka ostateczna w końcu, czy jednak nie?
Ręka Vadera, Palpatina walczą na Gwieździe Śmierci. Całkiem fajnie, nie?
Czy on mnie zabił? Nie.
Przestań nerdzić i się skup.
Przestań nerdzić?
Nie zamierzam cię słuchać. Mam dość twojego marudzenia.
Piękny unik w ostatniej chwili.
Walka na Gwieździe Śmierci. Nasi dziadkowie byliby dumni.
Nie!
Dobra, kolejne życie.
Palpatine jest dla mnie nikim.
Straciłeś, chłopie.
Wow!
O nie.
Złap moją dłoń. Skończmy tę walkę.
Uwaga. Co teraz? Aha! Wow, nice. Jaka scena. Dobra, działamy dalej.
Dawać, do dzieła.
Muszę się tam jakoś dostać.
Wzburzone morze. Co jest? A, fala by mnie zmyła. Dobrze, że mnie tutaj gierka ostrzegła. Nie, muszę tędy wejść tutaj chyba. Na samą górę. O, tak właśnie. I zeskoczę z lufy. Miałem zeskoczyć z lufy. To nie tak miało być. O, właśnie, o to mi chodziło. Wow! Uwaga! Trzymaj się! Dobra.
Też chcę, żeby Palpatine zniknął, Rey. Złap moją dłoń.
Nigdy!
Nic nie złapię, gościu, weź. O, B B osiem mogę tutaj coś podziałać.
To bezcelowe. Wiem, że masz w sobie ciemną stronę.
Co to da w ogóle?
Poddaj się jej.
Ha, mogę go porazić. A tutaj? Też. A tu są znajdźki jakieś. jeden na trzy. A, tu jeszcze jest. Warto to zrobić. Zawsze będzie z głowy jedno. I mamy zestaw. Fajnie. Co ty kombinujesz, chłopie? No i co jest? Te walki tak wyglądają, że naprawdę czasami dużo szybciej byśmy pokonywali tych bossów, yy, gdyby nie te właśnie skrypty całe.
Wiesz, że nie możesz już wrócić do Lei. Tak jak i ja.
Nie jestem jak ty! Nie!
B osiem, dawaj.
Przemokłem. Weź leć ze mną na ten Exegol, żebym mógł założyć coś suchego.
Oj, niedobrze. W złym miejscu stanąłem. Dobra, i to już chyba.
Myślałam, że się zmieni.
Dobra, po tobie. Prosto w głowę dostał mieczem. Ło, jaki wślizg.
Nie chcesz ze mną walczyć, Rey. Nie jesteś taka przecież.
Nie znasz mnie.
Jaka fala, co jest? Tsunami leci.
Przeżył? Mieczek mu zalało.
Jesteśmy połączeni w mocy.
A nie, dobra.
Ważna sprawa, żebyś nie zauważyła.
Teraz jest ostatnie życie.
Nie powinieneś był niszczyć tego teludium!
Auć. Auć. Auć.
Dalej!
No i co teraz? Be, kurczę. Dziadyga silny jest. What?
Leja.
Uleczyła go? Aha, plasterek. No przecież, nie może być bez plasterka.
Chciałam złapać twoją dłoń.
Co tu się wy- wydarzyło?
Dłoń Bena.
Hej, młody.
Hmm. Wiem, co muszę zrobić, ale nie wiem, czy jestem na tyle silny. Tato?
Kurczę, nie oglądałem tej ostatniej części i teraz czuję taki olbrzymi spoiler. No ale o to chodziło, prawda, żeby też e, zagrać w Skywalker Sagę i wszystkie odcinki po kolei sobie odświeżyć.
Musimy wracać do bazy.
Zobaczyć to w formie właśnie LEGO, takiej komicznej formie dosyć. Być na tyle silnym, odblokowano grę swobodną. No ile tych monet? Ponad sto tysięcy, dwieście tysięcy, dobra, czyli taki standardzik. Myślę, że misja w porządku. Dobra, jedno wyzwanie się udało zrobić. Mini zestawy, chyba tylko jeden? Tak jest. Pamięć mnie tutaj nie myli. Ciemna strona Rey. Uuu. Kylo Ren, część dziewiąta. Dobra, zgłoszenie do służby, słuchajcie, dobra, zróbmy sobie trochę dłuższy odcinek, zobaczmy, co tam nas czeka, jeśli się zgłosimy z powrotem do Ajan Kloss, bo jest pewnie mała szansa, że akurat jesteśmy przed końcem całego epizodu.
Masz współlokatora. Na bank nie może się już ciebie doczekać.
Okej.
Jedźmy, jedźmy tam z powrotem. Obóz ruchu oporu. Ale tutaj wszystko jest rozmyte. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś skalowania tekstur, czy coś. Nie wiem, czy to widzicie na ekranie. Dobra, tutaj już byliśmy w poprzednich odcinkach. Jakieś zebranie. Dobra.
Chewie.
Leia zrobiła cię generałem. Co teraz?
Tak szczerze, nie mam pojęcia. Co robić? Być jak wy.
A nie, to Leia umarła.
Też się tak czuliśmy.
Hmm? Przyleć do mnie na Exegol, generale Pryde. Wyślij statek do układu, który znają. Niech płonie. Tak, panie. Przybędzie tu, a reszta za nią.
Oho.
Mistrzu Skywalkerze!
Czyli to jeszcze nie koniec.
Broń Jedi zasługuje na więcej szacunku.
Ale ewidentnie czuję coś w kościach, że jesteśmy bardzo blisko ostatniej misji.
Staw czoła imperatorowi albo nadejdzie kres, czy coś, co moja siostra chciałaby ci oddać.
Zostaję tutaj na zawsze.
Bo jesteś z rodu Palpatine?
Wiedziałeś.
Leia też wiedziała.
I, i tak mnie uczyła.
Rey, są rzeczy silniejsze niż więzy krwi.
Mhm, mhm. Dobra, dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiejszy odcinek to wystarczy. Co będzie dalej, dowiemy się w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Widzimy się już niebawem. Na razie siemanko i cześć!